Squid Game 2 wziął z zakładników niemalże cały świat, niczym ekipa profesora z La Casa de Papel. I jak ogłosił niedawno Netflix, stał się najpopularniejszym serialem w historii tej platformy, dosłownie rozpalając telewizory wszystkich użytkowników. Ogromne poruszenie, jakie ponownie wywołała ta marka, odczułem też osobiście po premierze mojego ostatniego filmu, kiedy dosłownie zalaliście nasze konto setkami wiadomości. I właśnie dlatego postanowiłem przygotować dla Was jeszcze więcej dobrego, a konkretnie wszystkie szczegóły, które umknęły Wam podczas oglądania Squid Game 2.
Na numer 1 najlepiej według mnie nadaje się sam agent 007, to znaczy 001, czyli nie kto inny jak nasz sam ukochany lider, który cisnął bekę z Gihana od samego początku, co czyni go największym sigmą Squid Game. Lider robił to za sprawą subtelnych nawiązań do przeżyć Gihana z pierwszego sezonu Squid Game.
No bo nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w jaki sposób lider układał swoje włoski w drugim sezonie.
Jego stylówka jest dziwnie znajoma, ponieważ nie jest przypadkowa, bo nawiązuje do uczesania przyjaciela Gihana, z którym ten musiał zmierzyć się w finale pierwszego sezonu.
Kto wie, być może zrobił to, by zaskarbić sobie sympatię Gihana, który, nie wiemy tego, ale możemy przypuszczać, że gustuje w tego typu uczesaniu.
Ale to nie wszystko. W pierwszym sezonie Gihan mówi, że nie może pić mleka, po czym oddaje je Hinduskowi. I co robi lider? Dokładnie to samo, oddając swoje mleko Jun-hee, tłumacząc, że nie toleruje laktozy. Ale na tym nie kończą się podłe żarty lidera z Gihana. Zwróćcie uwagę na ten numer widoczny na kartach, które dostawali potencjalni zawodnicy w pierwszym sezonie.
A teraz przewijamy akcję do drugiego sezonu.
I widzimy, że ten został zmodyfikowany, a mówiąc konkretnie, zmienił się na taki, który rozpoczyna się cyframi 4, 5 i 6, a więc numerem, jaki Gihan miał w pierwszym sezonie Squid Game.
Ciekawostka, numer z pierwszego sezonu serialu należał do prawdziwej Koreanki.
Cześć, to ja Koreanka!
Nie, nie tej. Której numer po premierze pierwszego sezonu serialu był tak oblegany, że Netflix był zmuszony do cyfrowej edycji już opublikowanego sezonu, ponieważ ta kobieta była tak napastowana, że przerodziło się to po prostu w napaść.
Ale wróćmy już do lidera, który jak pamiętacie podczas drugiej gry lamił tak mocno, że niemalże cała jego drużyna dostała strzała. Spójrzcie teraz na rękę, której używał, gdy failował. Prawa.
A której używa, kiedy w końcu udaje mu się puścić bąka.
Lewej. Okazuje się, że wszystkie te porażki były niczym innym niż upiorną zabawą lidera, który nie trafiał umyślnie, ponieważ jest leworęczny. A jak ktoś w to jeszcze nie wierzy, to niech spojrzy na przykład na tą scenę z pierwszego sezonu, gdy lider strzela do brata. Widzieliście? Lider trzyma gana lewą ręką.
Kolejnym smaczkiem dotyczącym złowrogiego geniuszu lidera jest to, dlaczego drużyna głównych bohaterów brała udział w drugiej grze jako ostatnia.
Było tak dlatego, żeby na wypadek, gdyby odnieśli oni porażkę, wokół nie było żadnych świadków. Strażnicy odstrzeliliby więc wtedy wszystkich za wyjątkiem lidera, który jak gdyby nigdy nic wyskoczyłby z zielonej piżamki, by ponownie przywdziać swój czarny kostium. Kolejny super szczegół to uśmiech,
który wygląda u mnie tak, kiedy zostawiacie subskrypcję, bo nie wiedzieć czemu dalej robi to tylko 6%.
Niecny uśmiech lidera pojawia się przez chwilę podczas tej sceny, gdy Gihan wyjawia mu swój sekretny plan o rozpoczęciu buntu. Kiedy Gihan oznajmia, że jest w stanie poświęcić kilkadziesiąt żyć uczestników, by móc oszukać strażników i następnie przejąć ich broń, lider zdaje się triumfować, gdyż odwzorowuje to jego postrzeganie świata i całą ideologię stojącą za grami w Squid Game. Kolejny szczegół to scena, gdy lider wymawia imię Gihana, pomimo że ten go nikomu nie ujawnił i powinien być znany wyłącznie jako gracz 456. Ale przeskoczmy teraz do postaci starego rybaka, który zdawał się nam wszystkim poczciwym pomocnikiem detektywa, by ostatecznie okazał się wspólnikiem lidera.
Pokażę Wam teraz wszystkie szczegóły, które sugerowały już nam dużo wcześniej, że z tym dziadem jest ewidentnie coś nie tak.
W czwartym odcinku, gdy śledczy mówi, że tak naprawdę poszukują nie wyspy, lecz swojego przyjaciela, rybak dopytuje się, czy chodzi o tego, który już raz grał. Pomimo że śledczy był przez chwilę zdziwiony, skąd rybak to wie, ten prędko rzucił, że wie to od przyjaciela detektywa, co śledczy kupił bez większego namysłu. I to właśnie w tej scenie po raz pierwszy rybak dał się poznać jako osoba podejrzana, która nie wiedzieć czemu wie znacznie więcej niż powinna.
Zwróćcie też uwagę, jak przez cały drugi sezon rybak zgrywał z siebie dziada, który nie ma pojęcia o technologii.
Jak na przykład w tej scenie, gdy nie wie, czym jest i jak działa dron.
I robił to specjalnie, aby nikt z załogi choćby przez chwilę nie ośmielił się pomyśleć, że to on stoi za sabotażem drona.
A to bez wątpienia będzie mieć miejsce już na samym początku trzeciego sezonu, gdy dowiedzą się, że ktoś sabotował ich maszynę. Kolejnym szczegółem, który powinien Wam sugerować, że coś jest z tym typem ewidentnie nie tak, jest to, że miał on rzekomo przypadkiem odnaleźć postrzelonego detektywa, którego ciało dryfowało gdzieś na morzu. Tak jak wspominał detektyw, wysp na pobliskim morzu są setki, a rybak akurat przypadkiem znalazł się pod tą samą, gdzie toczyło się Squid Game.
Poza tym rybak odciągał ekipę od właściwej wyspy na inne, różne sposoby.
Jak na przykład wtedy, gdy podrzucił w porcie nadajnik GPS do przynęty jakiegoś pobliskiego wędkarza, co kosztowało ich prawie cały dzień w plecy. Albo gdy przywiózł ich na wyspę, gdzie wcześniej podłożył ładunek wybuchowy, eliminując część drużyny.
No i to, co powinno Wam w głowach zadzwonić najbardziej, a więc kasa.
Jakim cudem ten koleś miałby przez lata pomagać detektywowi za darmo, co potem uzasadniał tym, że go polubił i jest mu po prostu miło mu pomagać.
A skoro gadamy o pieniądzach, to pomówmy o postaci sprzedawcy.
Żeby go odkryć, Gihan na początku drugiego sezonu wynajmuje ekipę zbirów, których zadaniem jest odnalezienie sprzedawcy. Szef mafii, który jest jego głównym podwładnym, to tak naprawdę nie kto inny niż postać z pierwszego sezonu, która w przeszłości ścigała Gihana, kiedy ten jeszcze nie był milionerem, tylko biedakiem zadłużonym przez wyścigi konne. Widocznie po tym, jak Gihan wygrał Squid Game 1, od razu spłacił swój dług, a wieść o jego ogromnym majątku zachęciła szefa mafii, by pomóc mu w znalezieniu sprzedawcy.
No właśnie, sprzedawca.
W scenie, gdy daje on bezdomnemu drobniaka do zdrapania zdrapki, otrzymujemy zbliżenie na jego dłoń.
Jeśli przyjrzycie się jego skórze przy połączeniach z palcami, zobaczycie żółte odbarwienia i zrogowaciały naskórek. Choć mogłoby to być skutkiem wyciskania na siłowni, w istocie jest to efekt nawalania biedaków po twarzach, co on czynił z pasją od pierwszego sezonu podczas swoich porąbanych castingów do Squid Game. Jednakże najfajniejszy ze szczegółów wokół postaci sprzedawcy dotyczy jego filozofii, którą mogliśmy poznać w scenie, gdy dawał bezdomnym wybór pomiędzy jedzeniem a biletem na loterię. Bezdomni wybierający bilet, a więc ryzyko, udowadniali sprzedawcy to, że są nikim innym jak wyrzutkami społecznymi, którzy nie zasługują na szacunek innych.
I właśnie taki sam wybór sprzedawca oferuje Gihanowi podczas gry w rosyjską ruletkę.
Choć Gihan wydawał się wam wtedy bohaterem, który jest w stanie zaryzykować swoje życie, by pokonać wielkich złych ze Squid Game, w rzeczywistości jest on tym samym uzależnionym od hazardu bohaterem, którego poznaliśmy w pierwszej części. Pomimo że mógł po prostu zastrzelić sprzedawcę i osiągnąć ten sam skutek, wolał zamiast tego ponieść ryzyko, od którego jest uzależniony.
A skoro o uzależnieniach mowa, to czy zauważyliście, jak bardzo w tym sezonie wybrzmiewa temat kryptowalut?
I jest to nawiązanie do ogromnego skandalu, jaki miał miejsce w Korei Południowej, dotyczącego mężczyzny Do Kwon, przez którego mnóstwo ludzi straciło nie tylko majątek, ale i nawet swoje życie. Przeciwko Do Kwonowi został wytoczony proces sądowy, gdy w 2022 roku doszło do całkowitego załamania kryptowaluty Terra Luna.
A nie zastanawiało Was, skąd w Squid Game 2 tyle muzyki operowej?
Słyszymy ją w scenie, kiedy sprzedawca więzi najemników Gihana i każe im grać w bardziej zaawansowaną wersję papier, kamień, nożyce. W tle leci wtedy aria Nessun Dorma z ostatniego aktu opery Turandot, która opowiada o wielkiej grze, jaką musi rozegrać książę Kalaf, by zdobyć rękę księżniczki Turandot.
W jednej ze scen Kalaf rzuca wyzwanie księżniczce, która jeżeli zgadnie jego imię, będzie miała prawo dokonać jego egzekucji. Jeżeli zaś to on zwycięży w tej rozgrywce, ona będzie musiała wyjść za niego za mąż.
Pasuje więc to treściowo do tego, co widzimy na ekranie, gdzie rozgrywa się psychologiczna walka na śmierć i życie. W pierwszym sezonie, kiedy Sae-byeok szuka pomocy u eksperta od ściągania ludzi z Korei Północnej do Południowej, facet nie jest zbyt pomocny i mówi jej bez ogródek, że musi mu zapłacić 40 milionów wonów, żeby on zorganizował transport dla jej zaginionej rodziny.
A że kochana Sae-byeok nigdy się nie pitoliła, to wylewa na niego wrzątek, po czym przykłada mu nóż prosto do gardła.
Niestety mężczyzna nie ustępuje, a ona wraca do gier, by zebrać pieniądze na ratunek rodziny, by następnie umrzeć tuż przed zakończeniem Squid Game. Jej dzieło w drugim sezonie wznawia Gihan, który z tym samym ekspertem kontynuuje dziedzictwo Sae-byeok. Mężczyznom udało się odnaleźć obóz, w którym znajduje się jej matka i są bardzo blisko rozpoczęcia akcji ratowniczej i zabrania ją przez granicę do Chin, a następnie do Korei Południowej. Co ciekawe, kiedy Gihan oferuje ekspertowi zwiększenie wypłaty celem przyspieszenia ratunku, ten odmawia przyjęcia pieniędzy, mówiąc, że ma dług u Sae-byeok.
Zatrzymajmy się teraz przy Thanosie, a konkretnie wcielającym się w niego aktorze Choi Sun-yan.
Jak się okazuje, Aktor ma wiele wspólnego z bohaterem, w którego się wcielił, ponieważ w Korei Południowej jest nikim innym jak znanym z wielu skandali raperem.
A skąd te skandale?
Thanos, a właściwie Top, bo pod takim pseudonimem jest on znany w Korei, gdzie był uwielbianym raperem przez blisko 20 lat.
Wszystko pokiełbasiło się jednak w 2017 roku, kiedy Top wkręcił się w ogromny skandal związany z używkami.
Skutkiem tej afery była astronomiczna grzywna w wysokości 10 milionów wonów, którą ten musiał zapłacić, a także zawieszona kara 10 miesięcy pozbawienia wolności. Po tym, jak Top zakończył karę, potwierdził w 2022 roku, że jest zmuszony opuścić swój zespół, po czym zaszył się w cieniu.
Aż do premiery Squid Game 2, kiedy to można powiedzieć wziął z zaskoczenia niemalże cały świat.
Wiele fanów serialu nie kryło swojego rozczarowania na wieść, że Top dostał rolę w ich uwielbianym Squid Game. Koreańczycy zarzucali reżyserowi, że ten casting promuje zdeprawowanych obywateli, a tym samym normalizuje przestępców w kręgach społecznych Korei. Reżyser zdawał się jednak niewzruszony zarzutami fanów, ponieważ publicznie wykazał wsparcie wobec Topa, który według niego oddał w roli całego siebie i jest jedną z największych pereł drugiego sezonu. No i w sumie dla mnie też, ale wiem, że macie podzielone opinie, więc dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej roli.
I to właśnie przez te kontrowersje Netflix jest bardzo oszczędny w promowaniu serialu za pośrednictwem Topa. To dlatego nie widzimy go w żadnych wywiadach albo czerwonych dywanach. Pomimo że w Polsce nie za bardzo go kojarzymy, to w Korei Południowej jest on naprawdę bardzo niewygodną postacią i można powiedzieć trochę kulą u nogi Netflixa, pomimo tego, że w serialu naprawdę gra ciekawą postać.
W chwili, gdy Gi-hun występuje z tłumu, powołując się na zapis regulaminu, według którego gracze mają prawo głosu odnośnie rezygnacji z udziału w grach, jest to niemalże identyczne odwzorowanie sceny z pierwszego sezonu, kiedy to przyjaciel Gihana zrobił dokładnie to samo.
참가자 과반수가 동의를 하면 게임은 중단된다.
게임은 중단된다. 맞습니까?
맞습니까?
Ale przejdźmy teraz do mojego ulubionego szczegółu ze Squid Game 2, który przeoczyli wszyscy, którzy oglądają ten serial z angielskim dubbingiem zamiast w oryginale.
W piątym odcinku najbardziej znienawidzona przez wszystkich postać drugiego sezonu, czyli Thanos, rozmawia ze swoją ekipą, w jakim są wieku. Bo w przeciwieństwie do Polski, w Korei Południowej wiek ma ogromne kulturowe znaczenie i determinuje życie Koreańczyków przez cały czas, zarówno w kręgach rodzinnych, jak i biznesowych. Po tym, jak ekipa Thanosa ogarnia, że najbardziej hot dziewczyna w sezonie jest najstarsza, Thanos każe innym zwracać się do niej słowem Nuna, którego używają koreańscy mężczyźni w odniesieniu do starszych od siebie kobiet, które szanują. A zaraz później transbohaterka Hyun Yu zostaje nazwana przez koleżankę słowem unni, które używają wyłącznie kobiety w stosunku do innych, starszych od siebie kobiet. W tym momencie Hyun Yu jest wyraźnie szczęśliwa, że koleżanka używa wobec niej słowa zarezerwowanego wyłącznie dla kobiet. Jednak zaraz później ten uśmiech znika, ponieważ Hyun Yu przypomina sobie, że koleżanka zagłosowała za zakończeniem gier, Podczas gdy Hyun Yu zdecydowała się grać dalej.
A ta scena uderza jeszcze mocniej, kiedy połączycie ją z kolejnymi wydarzeniami, a mianowicie grą na karuzeli.
To właśnie tam koleżanka Hyun Yu, która w przeciwieństwie do większości ludzi akceptowała jej tożsamość płciową, ginie na jej oczach w trakcie gry, do której przyczyniła się sama Hyun Yu za sprawą głosowania.
Ciekawostka, postać Hyun Yu powstała na podstawie prawdziwego koreańskiego żołnierza, który postanowił zmienić swoją płeć.
Byun Hui-soo była pierwszą znaną w historii Korei Południowej żołnierką, która utraciła swój stopień wojskowy po tym, gdy na jaw wyszło, że przeszła operację zmiany płci w Tajlandii. Pomimo jej walk o prawa osób trans, armia Korei Południowej nie zmieniła jednak swojego stanowiska, co doprowadziło żołnierkę do targnięcia się na własne życie.
W scenie, gdy Gi-hun wyciąga swoją plombę, by po chwili odkryć, że ktoś wyciągnął z niej jego nadajnik GPS,
kamera dynamicznie zbliża się do jego twarzy, a on mówi, że już po nim. Jest to nawiązanie do pierwszego sezonu, a konkretnie odcinka, gdy gracze zmierzyli się z konkurencją wycinania kształtów w ciastkach. Po tym, jak Gi-hun odkrywa, że musi wyciąć kształt parasolki, kamera wykonuje dokładnie ten sam ruch, a Gi-hun mówi, że już po nim.
Kiedy bunt zostaje stłumiony, a do gracza numer 246 podbiega jeden ze strażników i pociąga za spust, tak naprawdę specjalnie nie trafia gdzie trzeba.
Ten strażnik to nie kto inny jak Noel, czyli strażniczka numer 11, która pomimo, że zabija uczestników, to wyraźnie sprzeciwia się czarnemu rynkowi, który działa pośród strażników Squid Game. Ci, chcąc zwiększyć swoje zyski, sprzedawali organy uczestników, którzy zdołali przeżyć eliminację. Noel w celu zakończenia tego procederu upewniała się, czy wszyscy przegrani rzeczywiście nie żyją, dokańczając robotę szybkim strzałem. Na skutek jej działań organy nie nadawały się już na sprzedaż, a ciała trafiały do kremacji. Noel poszukuje córki, która jest uwięziona w Korei Północnej, przez co ma ogromną słabość do gracza numer 246, którego poznała jeszcze poza Squid Game, gdy ten spotkał ją wraz ze swoją chorą córką. I to właśnie dlatego, gdy na sam koniec serialu widzimy, jak strażnik, którego oceniając po posturze i emblemacie trójkąta jest nikim innym jak samą Noel, podchodzi do gracza numer 246 i strzela do niego z karabinu. Jest to jeden wielki wkręt. Co uwidacznia krótki, lecz dynamiczny ruch broni, którą strażniczka przekierowała w nieśmiertelne dla gracza miejsce na ciele. Poza tym, biorąc pod uwagę, jak wiele czasu ekranowego dostały w drugim sezonie te postacie, uśmiercenie 246 byłoby po prostu bez sensu.
A na koniec mam dla Was dwie bomby. Pierwsza wiąże się z wyciekiem koreańskiego Netflixa, dzięki któremu dowiedzieliśmy się, że trzeci, a zarazem ostatni sezon Squid Game zadebiutuje już 27 czerwca 2025 roku. Ma w niej zagrać sam Leonardo DiCaprio, który według mojej teorii wcieli się w amerykańskiego lidera, bo nie wiem, czy wiecie, ale Netflix pracuje już nad spin-offem Squid Game, który reżyseruje David Fincher i w jakiś sposób ma się to łączyć bezpośrednio z akcją tego, co znamy z koreańskiego pierwowzoru. Pa, pa!